Mamy rok 2023 i śmiało można dokonać pierwszych podsumowań. Warmińsko-Mazurska Wojewódzka Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego powstała w kwietniu 2002 roku. Przed nią nowy program. Jest to zespół konsultacyjno-koordynacyjny działający pod przewodnictwem Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
Dziękuję bardzo. Drogi wojewódzkie to prawie 1800 kilometrów w regionie i dopiero połowa z nich jest objęta jakimś większym remontem, a nawet budową. Są to ogromne nakłady finansowe, korzystamy tutaj z zasobów pieniędzy unijnych, ale jak widać i drogi powiatowe, i drogi gminne również ulegają przebudowie.
Posiedzenie nadzwyczajne odbyło się w stolicy Warmii i Mazur i to tu wyświetlono spot wyprodukowany z myślą o zwiększeniu bezpieczeństwa, między innymi wśród seniorów.
Właśnie zobaczyliście Państwo z pozoru zwykłe sytuacje na drodze. Są to sytuacje jednak bardzo niebezpieczne. Zobaczcie dlaczego. Sytuacja numer 3. Przejazd rowerem w miejscu niedozwolonym. Wraz z wiekiem następują zmiany w percepcji, to znaczy w postrzeganiu sytuacji na drodze. Aby uniknąć niebezpieczeństwa, wskazane są regularne badania stanu zdrowia, regularne badanie wzroku, stosowanie się do zasad bezpieczeństwa na drodze oraz systematyczne ćwiczenia umysłu. Więcej informacji na ten temat poznacie podczas warsztatu Senior na drodze do bezpieczeństwa. Odwiedź stronę seniornadrodze.pl i dowiedz się więcej.
A cele mamy jasne: minus 50% ofiar śmiertelnych i ciężko rannych w Polsce do 2030 roku.
Aby dotrzeć do użytkowników dróg, trzeba bezpośredniej relacji czy wytycznych. Dotyczy to wszystkich grup wiekowych.
Potrzeba jest dobrego też przeszkolenia kierowców, żeby już na tych dobrych drogach po prostu nie za szybko i bardzo umiejętnie umieli się poruszać, bo to jest kluczowa zasada bezpieczeństwa na drogach.
Piesi, rowerzyści, nieuwaga. Kolejno nadmierna prędkość, jazda pod wpływem środków odurzających, złe warunki panujące na drogach. To wszystko wymaga uwagi. I nad tym pracuje Warmińsko-Mazurska Wojewódzka Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego.
Więc ja jestem dzisiaj tutaj po to, żebyście Państwo wyszli z tej konferencji z przekonaniem, że jednak każdy z nas ma naprawdę dużo możliwości, dużo do zrobienia i przede wszystkim wiedzę o tym, gdzie są narzędzia, gdzie jest pomoc, żeby te rzeczy można było robić. Program jest zbudowany w taki sposób, że on jest kompatybilny z programem krajowym, więc realizując nasze cele regionalne, lokalne, realizujemy również cele krajowe, a z kolei krajowy jest spójny z programem europejskim.
Pomóc w rozwiązywaniu poszczególnych problemów mają inżynieria, odpowiedni nadzór i wychowanie komunikacyjne. Od wczesnej edukacji należy wpajać dobre wzorce. Wówczas zminimalizowanie problemów w ruchu drogowym przyjdzie samo.